Witam was, a razem ze mną Rolf, który krzyczy pomocy non stop. E, nie mogę znaleźć informacji, który z których surowych mięs potrzebował nas nasz ten, jak on się nazywa, rzeźnik. Ale wiemy tyle, że musimy się załatwić tutaj tych topielców wygłodniałych. Może to nie będzie za łatwe zadanie, ale myślę, że do zrobienia. Już kilku topielców mamy na swojej liście pokonanych stworów. No, jeszcze jeden cios, dawaj. Pięknie. Jeden pokonany, skóra i pazury. No to co, kolejny w kolejności. Ja tu słyszę wilki. Ale już pomocy nie słyszę, więc coś jest nie halo. Naprawdę, słyszę wilki. Tam jest żółw. No, dawaj, dawaj, wielka jaszczurko. Okej. Wygłodniały topielec. Wiem, że to jest bardzo satysfakcjonujące, jak ja walczę z topielcem. No machaj, ole kryt wszedł. Kurczak, ja chyba padnę. No proszę, proszę, walnij jemu kryta, nie mi. Jeden cios, no. Jeden cios, jeszcze jeden. O. No, teraz to mi się troszkę... Troszkę mi się cieplutko zrobiło. Mm, weźmy nasze... Co to za zupa? Odciążem dziewięćdziesiąt punktów. Ile mamy życia? O sto pięćdziesiąt będzie, nie, nie. To stracimy tylko trochę. Weźmy te gorzki chleb sobie podjedzmy. A z roślin to szczaw królewski ładnie wygląda. Zębate ziele. Jaki? Mułowy, mułowy, mułowy. Mm, kretoszczura? Dobra, dawaj. Zjedzmy te mięsko. Zapiszmy i zniszczmy ostatniego. <gasps> Nie włączyłem nagrywania. Ile już? Dobra, już wszystko jasne. Pokonajmy jeszcze ciebie, koleżko. No, chodź, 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 zapraszam.
Twoich braci już nie odzyskasz, ale możesz do nich dołączyć. Kurczę, mi się zdaje, że jak on tak obchodzi wokół, to się przybliża. No nie fajnie tak dostać w ryj. Że dwa razy. Dawaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeden trafiony. No. No i pięknie. To tak, ta strona jest wyczyszczona. Oni będą mogli przejść przez... Zapiszmy może. Oni będą mogli przejść przez rzeczkę. A druga sprawa. Jak te pieprzone żółwie pokonać? Przecież to taką robi szarżę. Mhm. Mhm. Dobra, zębate, zie... zębate ziele. Tu jest żółw. Muszę podnieść sobie myszką. No tam jest ten żółw, jest, jest. No ale dobra, to może więcej nie ma co. A to co to w ogóle jest? Jakie dziwne odgłosy to wydaje. Boże, jakie straszne. Nie wiem dlaczego zdawało mi się, że ktoś za mną płynie. Ale idźmy teraz na drugą stronę. Tamtego sobie zostawmy topielca jednego. I tak, teraz co mamy z tym Rolfem? Tu ścierwoje. O, jakaś jaskinia. Dobra, tam jest Rolf. Kurczę, jak ta kamera była. Tam mamy glon, e, glonojady. Topielce. Tu jest ścierwojad. Czy ktoś jeszcze jest? Nie, tylko ścierwojady, okej. Dawaj, dawaj kolego ścierwojadzie. Kurczę, Marvin, Marvin, bo jak ja cię piznę tym. Machaj, chłopie, machaj. Ej, słychać wilki. Naprawdę słychać wilki. Gdzie ty jesteś? Już ja nie widzę. Dobra. Jakim cudem ja dostałem? Okej. I teraz będę mógł zupkę spróbować sobie na pełnej. Słyszę te wilki, naprawdę słyszę. Dobra. Uff. Ciekawe, co to za wilki są. I gdzie one są? Młody, głodny wilk. Dwa? Dwa młode, głodne wilki. Tam jest ścierwojad zwykły. Młody. Czy ja zapisałem? O, biegnie do mnie.
Pewnie będzie trzeba go... O, trzy! Kurczę. Kurczę, jestem w szoku, co ja zrobiłem. Co ja zrobiłem?
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Dobra.
Nie znajdę.
Jeszcze jeden. Trzy. Ło, jak ja to zrobiłem. Ale pełne skupienie, aż zapomniałem mówić. Rolf, chodź tu na... i pewnie zejść nie będziesz umiał. Mhm, dobra, dobra, za to zaraz podejdziemy z nim pogadać. Ale chodźmy tutaj, zniszczmy jeszcze kilku topielców. A może jaki level byśmy wbili? Eee, nie, raczej nie. trzy tysiące byśmy potrzebowali expa jeszcze. Ale dwadzieścia, dwadzieścia dwa cały czas tego. Punktów nauki. A hajsu. O, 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 zobaczył mnie. Tutaj tylko dwa są topielce, co prawda. Jak ty mnie mogłeś tak dosięgnąć szybko? Taki duży, taki szybki?
To jeszcze jedno z tych nikczemnych stworzeń.
O, on podejdzie, jednak umie zejść. Mordo. Mordo, co ty zrobiłeś? Boże, dobra, idziemy do niego. Idziemy do niego, bo, bo ja sił nie mam. Wszyscy mi expa kradną. A musimy obóz drwali znaleźć i on chyba nie z tej strony jest. Dlaczego mi się zdaje, że to jest tam, gdzie trzeba przejść przez ten las? Dobra, trudno, idziemy z nim pogadać. Ale może uda nam się pogadać. O, tu są ścierwojady dwa. Co jest w tej jaskini? Mi się wydaje, że ona nie jest tak sobie. O. Co tam są? Krwiopijca, krwiopijca. Dzik? No nie. Szkielet goblin. No nie, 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 nie. To nie na moje nerwy w tej chwili. Wrzućmy sobie na plecki to. Chodź tu, chodź. O, polna bestia tam łazi w tle. Kurczę, jak mi brakuje naprawdę płynności w machaniu na boki nawet. Już nie mówię o podejściu do przodu i tym atakowaniu. Chciałbym być magiem, ale bez run To tu ciężko, teraz jestem w sumie nikim. Teraz jestem zbieraczem, na dobrą sprawę. Bo myśliwym też się nie nazwę. Ale zbieraczem też za dobrym nie jestem.
Nic tu nie ma.
Jestem, kurczę, nie wiem. Co to za spalona chata? A to leśna bestia, nie polna. Dlaczego mi się zdaje, że ona będzie trudniejsza? No ale, no co? Nie przekonamy się, jak nie spróbujemy, nie? Dawaj na plecy kijaszek i heja, banana. Chodź, leśna bestio. Pokaż, jaka mocna jesteś. O kurcze. O kurcze. Jeżeli to zrobię, to tylko na farcie. Choć zdaje mi się, że nie. No, się szarżą wpierdzieliła. Nie ma co. Trzeba szukać drwali. Trzeba szukać drewna. Albo chyba wiem, co zrobimy w następnym odcinku. No ale to w następnym. Jeszcze tam połowa nam powiedzmy została czasu. Tylko nie chcę krakać, bo jak pewnie tego nie zrobię, to będzie za... To będzie, że ja gadałem, a nie zrobiłem. To zróbmy w ten sposób, że przejdźmy się kawałek dalej jeszcze. O, tutaj jest jakiś ten. Przesmyk tu. Co to? Co tam? Jaszczur. Oj, nie, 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 nie. Młodziu. Znaczy mordzio. <gasps> Polna bestia. Ej! Jesteśmy przy cywilizacji jakiejś. Jesteśmy przy jakiejś cywilizacji. Nie be... Do wioski Silbach, do Winnicy, do południowego bagna. A, bo pinni... winnica. Kurczę, winnica. Zapomniałem, że tu do winnicy jest droga. Zaraz się pospinamy chyba na tą górkę. Ale polne bestie to my damy radę? Czy to były młode polne bestie, że dawaliśmy radę? Ale tu tych bestii jest. O kurczę, to były chyba młode. Młode jak nic. Bo same polne to jakieś takie naprawdę bestie są. No nie, no co ty. Nie no, co ty, kurde. I właśnie dlatego ja potrzebuję tą broń. I tą, ten armor.
Czy ja zapisałem tam przy... Nie, nie. Dobra, to podejdziemy, podskoczymy sobie do Rolfa na górę. Ale mniej więcej już wiemy, co gdzie jest. No nie, jednak tutaj. Trudno. Idziemy sobie podskoczyć do Rolfa. Tam na razie do tej winnicy nie idę. Choć mam już lekko podczyszczoną drogę. Jeszcze jakbym się uparł, to tych krwiopijców mógłbym wybić. Ale jednak wolę nie. Chodźmy, chodź, chodźmy tutaj, chodź do Rolfa. I tylko czy mnie nic nie zje w... Nie! Myślałem. A, bo to jest uskok taki jakiś dziwny. Aha. Mhm. Czyli tu się nie da, tutaj mogę. No i nice.
Hej!
Siema.
Niech ci Innos w dzieciach wynagrodzi. Myślałem, że już będzie po, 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 po mnie.
Nie masz się już czego obawiać.
N, n, na, na pe- pewno?
Na pewno. Jak długo tu siedzisz?
Całe w, w, wieki, ale na moje szczęście wilki nie skaczą tak wysoko.
Co się stało?
Miałem wracać, gdy usłyszałem wy, wy, wycie wilków i tak skończyłem tutaj, na tej skale.
Możesz biec?
I jakoś dam radę. Tylko proszę, zabierz mnie już stąd do domu, zanim ta bestia znowu się pojawi.
Bestie?
D- Dobra, jestem gotowy. Z- zabierajmy się stąd!
Wspominałeś o bestii. Jak wyglądała?
Była koszmarna. Nigdy czegoś podobnego na oczy nie widziałem. Była tam, o, koło tych drzew, na, naprzeciwko.
Przysyła mnie Folkart. Mówił, że poszedłeś po jakieś zapasy.
Większość z nich wy, wy, wymyła woda i pe, pe, pewnie już dawno dotarły do morza. A, a, ale na łodzi powinna być jakaś butelka wina i ryby. Tylko nie, nie każ mi po nie iść, bo i tak nie pójdę. Mam już serdecznie dość przygód na dzisiaj.
Trzymaj się blisko mnie.
P- proszę, pospieszmy się! Nie wytrzymam tu ani chwili dłużej.
Czyli tak, mamy kompana. A więc, jeżeli on kogoś zabije, to my też dostaniemy expa, tak? Dobrze rozumiem? To jest właśnie możliwość na... Kurczę, co ja nie mam już gorzkiego chleba? Dobra, zjedz tego dzika. Eee, czyli czy to jest możliwość na wybicie paru bestii i podekspienie się? Sprawdźmy. Zacznijmy od tego, gdzie on jest. Tu.
Kurczę, ale... Jak mu poszło? Ej, nie, nie nogi, tylko ja jestem tak trochę ciapa, bo w sumie nie wiedziałem, że nie mogę się bronić przed atakami tych. Co z tym jajem? Pożywne, smaczna, surowa. Dobra, to zjedzmy. Kurczę. No, wal go. Bardzo dobrze, Rolf. No i to jest współpraca, ale myślę, że Rolf nie jest na tyle silny, żeby pokonać żółwia. Eee... Nie, myślę, że żółwia to nie, a nawet dwóch żółwi to też nie. Ale możemy go chyba wykorzystać w inny sposób. Rolfik. Pokonamy dzika i, krw i krwiopijców, a może nawet tamtego topielca jednego. Kurczę, no to tyle możliwości daje, tylko że szkoda, że to jest tylko Rolf, a nie jakiś strażnik taki, wiecie, umundurowaniu, z, ze zbroją, z umiejętnościami. To podejdźmy w stronę tutaj i zobaczmy, co jest pięć. O, zobaczył nas. A nie, tam jest dorosły dzik, a my, a nas, a my z młodym nie dawaliśmy sobie rady. Dobra. Nice. Krwiopijca to jest w ogóle ciapak, to sobie daliśmy radę. To jest taka ciapka, że weź. Ale z drugim krwiopijcą to może nawet bez sejwowania pójdziemy. O, z dwóch? Nie, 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 nie. Dwóch to ja nie chcę. O, ale jeden. Kurczę. Kurczę. Nie zabijcie mi Rolfa tylko. No kurczę. No i co?
No i co? No Rolf. Rolf, ty atakujesz gorzej niż ja. A mi już za dobrze nie idzie. Dobra, okej. Ale może siły masz chyba więcej.
Nie ma czego tu nie ma.
Nie no, dzika to sobie nie poradzimy. Jak ty z życiem stoisz, mordo? Połowa. Nie, nie, nie. Spróbujemy jeszcze tego topielca załatwić. I to będzie chyba koniec na dzisiaj. Doprowadzimy go do wioski i wtedy spróbujemy wykonać tą misję. Tą naszą misję. O, tutaj są jeszcze... A to co to za bestia? Głodny czarny wilk? To ta bestia, o której mówił. Dobrze, że głodny. No ale my w sumie też. A dynia nic nie robi. Tylko do posiłków. Ulubione warzywo młodych nowicjuszy. A to manę odnawia, dobra. Mięso ścierwojada, owcy, wilka. Dobra. Lipton trochę, to już te jaja ścierwojada się opylają. Zdejmijmy sobie. Nie, nie tym. Tym. Zapiszmy sobie. I musimy pokonać bestię. Kurczę, mordo. Tam znowu coś jest? Tam coś chodzi. Tam coś kurczę chodzi. Więcej bestii. No nie mów, że tam wszystko te wilki są. Ja chcę tutaj pokonać jeszcze tego ścierwojada. A tam wilki? Dawaj, chodź, pokonamy go. Chodź, chodź, chodź. E, topielca, tfu. Oho. Dobra, dobrze, że tego nie zrobiliśmy. Boże. Dobrze, że ja zapisałem. I to jest chyba klasztor. Musimy się tu dostać do tego klasztoru. Chciałbym się pomagować trochę. Dlaczego ja się magam? Dlaczego ja się magią nie bawię? Czy ja umiem przepisywać zwoje? Ja chyba zielony jestem w przepisywaniu zwojów, nie? Potrzebowałbym maga, który mnie podszkoli trochę. Eee, pisanie zwojów. Uczony. Okej, okej, okej. To już nie zielony, to uczony. Trudno. To zostawmy tego topielca. Zajmijmy się tą bestią. I widzę tego grzybka. Widzę, widzę go.
To jest wilk? To jest po prostu wilk głodny. No, co ty taki... To już ten czarny był chyba łatwiejszy do ubicia. Okej. Ciemny grzyb. Dobra, zrobiony. Ale będzie skór, ale będzie skór. O ja pierdzielę. A nie, myślałem, że to coś. Yy. Chodźmy, kolego. O, tutaj jest już nasz majster od... Czy ktoś tu chodzi? Nie, tutaj jest nasz majster od łowiectwa. Markus. czterdzieści osiem. To może pohandlujmy z tobą. Ucz mnie. Naucz mnie czegoś. Pokaż towary. Przyniosłem trofea.
Przyniosłem trofea.
Wszystko. sześćdziesiąt golda, okej.
Nieźle. Porządne trofea.
Okej, okej. I czy będzie ten typ od skór? Nie, nie ma go. Dobra, nie ma go. No to go spotkamy w wiosce albo po tamtej stronie wioski. A ja widzę, że już czas nam się kończy antenowy. I chciałbym odstawić tylko gościa i koniec. O, tu, już.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
No i git. Tylko z kim musiałem pogadać, żeby Rolfa odnaleźć? Chyba z tym strażnikiem. Ale gdzie on jest? I dlaczego mi zmula w tej wiosce? Tam stoją ludzie, tam wiemy, żeby nie iść. Gabrin to nie. Tu jakiś farmer. Kazem też nie. Imo nie. Kurczę, Rasko? A ty kim jesteś?
Jak leci?
Ostatnio doszedłem do zaskakującego wniosku. Alkohol działa jak magia, tylko jest od niej bezpieczniejszy. Pijesz, pijesz, pijesz i w końcu o wszystkim zapominasz.
I to jest dobra rada. To jest jak magia, nie dla każdego. Eee... No dobra, okej. Tak więc ee, nie wiem, gdzie nasz strażnik. W dzień go złapiemy, pogadamy z nim jeszcze. Ee, my już mamy troszkę sto osiem golda. To jeszcze troszkę, żeby podtrenować. No ale jak na razie wystarczy. Tak więc do następnego i żegnam się z wami. Ja zapisuję i... Która? Ta. Cześć.